Takiego kebaba w swoim życiu jeszcze nigdy nie jadłeś. Jak wygląda i smakuje czekoladowy kebab? Przyjechaliśmy do Łeby na ulicę Leśną, aby to sprawdzić. Będzie grubo. Zapraszam. Zobaczcie na tego kebaba. Taki zawijasek za 20 zł. Zamiast tortilli mamy tutaj ciasto naleśnikowe. Zamiast surówki mamy tutaj Oreo. Zamiast sosów śmietanę, a mięso to czekolada, która została ścięta z walca przypominającego doner. Ciekawe zjawisko. Próbujemy, zobaczymy, jak to w ogóle będzie smakowało. Uwaga! Ciasto naleśnikowe miękkie, śmietana na plus, nie jest ze sprayu, jest sporo tych ciasteczek Oreo i tutaj razem z tą czekoladą, która jest ścinana bardzo cieniutko, tworzą takie mega słodkie połączenie. Porcja raczej niewielka, bardziej traktowałbym to w kategorii przekąski, natomiast plusem jest to, że można wybrać sobie różne dodatki, są również polewy, coś ciekawego, ale tylko dla osób, które lubią, jeszcze raz podkreślam, wynalazki. A co ty sądzisz o takim kebabie? Próbowałbyś czegoś takiego? Daj mi znać koniecznie w komentarzu.